Cześć, siemanko, witajcie. Po dłuższej przerwie wracam, by oczywiście uzupełnić odcinek o bogatym sponsorze Wiśle Kraków. W pierwszych 5 sezonach Wisła zbudowała naprawdę mocną kadrę, która zdobywa mistrzostwo kraju sezon za sezonem oraz dzielnie próbuje swoich sił w europejskich pucharach. Największymi gwiazdami Wisełki na ten moment są skrzydłowy Sissoko, Arne Maier, Carles Perez, Vladan Kovačević, Robert Gumny czy oczywiście Angel Rodado. Szósty sezon rozpoczynamy tylko jednym transferem do Wisły Kraków, bowiem do Krakowa trafia środkowy obrońca Ariel Mosór z Piasta Gliwice za około 10 milionów euro. Ocena ogólna 74 i spory potencjał na rozwój tkwi w tym zawodniku. Biała Gwiazda wraca na drogę mistrzowską, kolejny tytuł na koncie po jednym sezonie przerwy z dorobkiem 83 punktów na koncie. W europejskich pucharach, a konkretnie w Lidze Konferencji Europy zdobyli tylko 5 punktów w grupie z Molde czy Dynamem Zagrzeb i niestety nie wyszli z grupy. Najlepszym strzelcem został po raz kolejny Angel Rodado z 20 bramkami na koncie, choć reszta piłkarzy też dotrzymała bardzo wysokiego poziomu, czego przykładem jest Sissoko i jego 19 trafień. Kacper Duda i Andre Majer w rozegraniu również dołożyli świetne liczby, rozwijając swoją ogólną ocenę bardzo mocno. Kolejny siódmy sezon wchodzimy z mega mocnym transferem. Trafia do nas jeden z talentów polskiej piłki, czyli Filip Marchwiński z Niemiec, a konkretnie z Freiburga za ponad 30 milionów euro. Umiejętności ma na bardzo wysokim poziomie, a więc od razu oczywiście trafia do pierwszego składu. Czas na kolejne wzmocnienie, tym razem będzie to zastąpienie Igora Sapały. Na pozycję Igora trafia do nas Fernando Gaspar, młody pomocnik z Eintrachtu, za którego Wisła wyłożyła 13 milionów euro. Środek pola zapowiada się teraz naprawdę obiecująco. Po raz drugi z rzędu Wisła zgarnia tytuł Mistrza Polski. Z takim budżetem i składem to już formalność i obowiązek. Tym razem 78 punktów na koncie i przewaga ponad 10 punktów nad drugim Lechem. Wisełce w końcu udało się awansować do Ligi Mistrzów, to na pewno zasługuje na wyróżnienie. W grupie z PSG i Tottenhamem niestety zajęli ostatnie miejsce w grupie z 4 punktami na koncie, ale trzeba im oddać szacunek, gdyż wygrali jedno spotkanie i to dodatkowo z Paryżem 3-2. Jak możecie zauważyć, Marchwiński wchodzi do Wisły z wielkim przytupem. Pierwszy sezon, debiut i od razu 27 bramek na koncie i do tego aż 12 asyst. Bardzo wysoki poziom podtrzymali również Sissoko, Majer oraz oczywiście Angel Rodado. Ruszamy dalej, ósmy sezon i kolejne wzmocnienia bardzo bogatej Wisły Kraków. Koszulkę Białej Gwiazdy tym razem zakłada Jordan Majchrzak, wychowanek i zawodnik Legii, który został zakupiony za ponad 15 milionów euro. Napastnik ma ocenę ogólną bliskiej 80 i liczę, że godnie zastąpi on Angela Rodado, który odszedł do Wolverhampton.
Czas na kolejny polski akcent, jest nim transfer obrońcy z Zagłębia Lubin. Do Krakowa trafia bowiem Bartłomiej Kłudka na prawą obronę pierwszego składu. Kwota, jaka została zapłacona za tego zawodnika, to ponad 10 milionów euro. Ostatecznie skład nabiera takich kształtów, jest naprawdę potężny, szczególnie patrząc na Sissoko i Majera, który mają już 85 oceny ogólnej. Reszta składu również imponuje i Wisła Kraków staje się powoli już bardzo mocnym europejskim klubem. Informacja o tym, że najlepszy klub w Krakowie zdobywa po raz trzeci z rzędu mistrzostwo kraju, nie jest już żadnym zaskoczeniem. Tym razem 80 punktów na koncie i spora przewaga nad Rakowem. W Lidze Europy nie udało się wyjść z grupy, tylko 3 punkty w grupie z Manchester United. Wielka szkoda, że Wisła mimo hegemonii w Polsce nie przekłada tego na europejskie puchary, w których występuje, lecz praktycznie nie wychodzi z fazy grupowej. Klasyfikację strzelców demoluje Ibrahim Sissoko, mając 34 bramki na koncie w tym sezonie. Nowy nabytek Majchrzak spisuje się całkiem nieźle, zdobywając 13 bramek. Bartek Kłudka dostarcza 4 bramki, spisując się bardzo dobrze w swoim debiutanckim sezonie. Przedostatni sezon i Wisła znów angażuje kolejnych zawodników, tym razem tylko jeden transfer. Co ciekawe, kolejny Polak trafia do Białej Gwiazdy, Michał Karbownik, kupiony z Herthy za ponad 20 milionów euro. Oczywiście trafia od razu do pierwszego składu. Spójrzcie tylko na skład Wisły Kraków. Sissoko dobił ocenę ogólnej 87, stając się naszą największą gwiazdą w zespole. Może w tym sezonie Wisełka w końcu osiągnie coś więcej w europejskich pucharach. Kolejny tytuł mistrza Polski oczywiście trafia do gabloty i znów liczba 80 punktów, która powtarza się po raz kolejny. W końcu udało się również zdobyć dublet. To troszkę zadziwiające, że przy takim pogromie w lidze nie udało się wcześniej zdobyć Pucharu Polski aż do teraz. W Lidze Europy klub z Krakowa zdobywa trzecie miejsce w grupie, przechodząc oczywiście do fazy pucharowej Ligi Konferencji, w której stało się w końcu coś niesamowitego. W pierwszej rundzie odprawiony z kwitkiem został Stuttgart, w 1/8 finału Wisła była lepsza od Sturmu Graz, w ćwierćfinale pokonali Torino, w półfinale sensacyjnie w karnych okazali się lepsi od Atletiku Bilbao, by odpaść dopiero w finale z Tottenhamem po świetnym meczu 4-2. Czas zacząć ostatni, okrągły 10. sezon w symulacji bogatego sponsora w Wiśle Kraków. Sporo wzmocnień, tym razem na pierwszy rzut Dawid Drachal, uwaga, z FC Barcelony, za którego Wisła płaci 21 milionów euro. Prawy pomocnik z pewnością trafia od razu do pierwszego składu. Kolejny ruch mniej okazały, bo to Karol Struski trafia do Krakowa, by uzupełnić jedenastkę Wisły. Środkowy pomocnik został zakupiony za około 5 milionów euro z Waalwijk. Po dłuższej przerwie do Wisełki trafia również obcokrajowiec Willy Goes, holenderski środkowy obrońca został kupiony z Alkmaar za ponad 30 milionów euro i bardzo mocno wzmacnia środek obrony mistrza Polski.
Sissoko z oceną ogólną 90, Majer z 87, Marchwiński i ocena 84. Budzi to spore wrażenie i zobaczymy, jakim wynikiem to poskutkuje w tym sezonie. Ligowy sezon zgodnie z planem, jeśli chodzi o Ekstraklasę. Piąte mistrzostwo w tym odcinku na koncie najlepszego klubu w Polsce. Puchar Polski również na koncie Wisły Kraków, a więc spójrzmy na europejskie puchary. W Lidze Mistrzów spotkał ich spory, wyjątkowy pech. Wraz z Leverkusen PSG zdobyli 9 punktów, co jest świetnym wynikiem, lecz dało im to ostatecznie niestety trzecie miejsce. A więc faza pucharowa Ligi Europy i cóż, spore rozczarowanie. Wisła od razu odpada i to z bardzo przeciętnym Lask Linz. No nie tego się do końca spodziewałem. Kilka słów na sam koniec. Podsumowując, Wisła dzięki bogatemu sponsorowi była w stanie dosyć ciekawie podejść do wzmocnień i zostać hegemonem na krajowym podwórku. Co prawda w europejskich pucharach najmocniejszy rezultat to finał Ligi Konferencji, choć głównie kończyli rozgrywki na fazie grupowej. Najważniejsi piłkarze z pewnością Rodado, Sissoko, Kovačević, Majer czy na początku jeszcze Miki Villar. Ja dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego materiału. Zachęcam gorąco, by zostawić subskrypcję oraz komentarz, by nasza społeczność mogła rosnąć w siłę. Dziękuję Wam za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.